A w dzisiejszym odcinku God of War trzy Remaster. Jest! Udało się za pierwszym podejściem. Myślałem, że będzie przesrane. No nie. Te rury, jak ja ich nie lubię. No i rozdupcamy. A ja prawie nie mam życia. No nie, z tym kozojebcą to się nie da normalnie, no.
Jak sobie chcesz.
I se przejebałeś teraz. Zapraszam do oglądania i życzę udanego seansu. Siemano, siemano, z tej strony Walczi i zapraszam was do oglądania czternastego już odcinka gry z serii God of War trzy Remaster. W poprzednim odcinku pozwiedzaliśmy troszkę labirynt od środka oraz znaleźliśmy towarzyszkę potrzebną do dalszej podróży, Pandorę. Oto i ona.
Łańcuch, Kratosie. Ojciec powiedział mi kiedyś, że utrzymuje równowagę sił na Olimpie. Zerwij łańcuch, aby postawić labirynt.
Nie patrz w dół.
Zostań tu.
Mhm. No to ładne, kurwa, parę kilometrów w dół nas czeka. O nie, nie mówcie, że będę musiał to sterować. O cholera. No nie, Kratosie, tak to, tak się nie umawialiśmy. Kurwa, już dostaliśmy pierwszego strzała. Dobra. O, w ostatniej chwili widzieliście to? Nie no, generalnie spoko. Kurwa. No dobra, lecimy, lecimy wśród złocistych kul. Aha. Dobra, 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 dobra. O cholera, weź się wstrzel, weź się wstrzel. Uuu. Uuu. Weź tak spadaj, no po prostu to... To nawet jest niewiarygodne, jak... Po prostu szaleniec by na to się tylko zgodził. O cholera, i co teraz? O kurde, ale to szybko leci, wam tylko tak się wydaje. Ale te gałki nie są aż tak mocno czułe, trzeba bardzo je mocno naciskać. Albo ja mam pada zrypanego, ale raczej wątpię. Żeby tak było, bo to nówka sztuka, ale huk, no.
Kurwa, to był mój błąd. Nie, no nie. Ja się wkurwię, no. Mm. Dobra, czyżby się udało? Mam nadzieję, że to się udaje, bo już jest długi tunel, nic się nie dzieje. Błagam, żeby coś zaraz nie jebnął Kratosie, proszę cię. Tak! Wróciliśmy. O cholera, jeszcze wy... Cześć pieski. A uwaga, bo to, co on wypluwa, te pieski, ten Cerber, to one wybuchające są pieski, więc trzeba bardzo uważać. O ty kurwa, ty mnie łapą. Ty w ogóle jaki wytrzymały gościu. Dobra, zmieńmy może na to. Dobra, mamy pierwszy. I jeden łepek odleciał. O nie, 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 czy ja dobrze widziałem, moje oczy widzą? O kurwa, no nie. Tak, kozy jebane. Nie, ta koza musi zginąć, bez kitu. Ja już wiem, że ja już mam przesrane. Bez kitu, jak ta koza nie zginie, no to zginę ja. Dobra, włączmy... A nie, dobra. Niepotrzebnie zużyłem. Dobra, ale włączmy ten szał Sparty. O masz, a jest aż ich dwóch.
O, jest, jedna koza padła. Ależ soczyście. Kurwa. O nie. Nie, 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 nie. Dobra. Mamy go. No i dobra, teraz ty zostałeś. Na szczęście. Raz, że mi zwróciło trochę życia. Nie, no rozprawię się z tobą teraz, mam nadzieję. Nie. Dobra, starczy mi jeszcze magii? No niestety nie. Ale trzeba być ostrożnym. Mega ostrożnym. Na te kozojebce. Aha, czyli... A może buty Hermesa? Też nie. Kurwa. Jest! Udało się za pierwszym podejściem. Myślałem, że będzie przesrane. Ale kurwa, daliśmy radę. Bo jak nie my, Kratos, to kto? No jest wpyte. Dobra, tam, tam już byliśmy. Zebraliśmy tą... Ej, ale tam na nowo jest skrzynia. Chyba, bo ja pamiętam, tamtą otwieraliśmy, to może tutaj też. Haha, a jednak. Dobra, czyli dla tych, którzy jeszcze mają na tym etapie za mało kul mocy, no to jednak zaglądajcie w te miejsca. W poprzednich odcinkach, znaczy w poprzedniej wizycie w ogóle, no czyli w, gdzieś tam w poprzednim odcinku, nie pamiętam, to był chyba trzeci, to żeśmy już tutaj byli. Dobra. To jest kolejna skrzynia. Proszę bardzo. Tych kul to jest naprawdę spory, spory nadmiar. Ale okej, zapiszmy sobie, bo to jest bardzo ważna kwestia. No i dobra, mamy zapisane, super ekstra. No to wchodzimy. Znowu będziemy mieli tych trzech królów. Nie będą sądzić chyba, tego ile dobrze pamiętam. No tak, ale jak zejdę z tego... No właśnie, bo to muszę rozdupcyć. A, schowali w porę, no właśnie.
I o co tu chodzi? Ja tam właśnie na poprzedniej wizycie tutaj mówiłem, że tu będziemy potrzebowali... O, poczekajcie, bo tu mam wybór. Zobaczmy, co nam da ta skrzynia. Więcej many. Oj, odrobinę many, ale dobra, z życiem bardzo słabo stoimy. Manę to gdzieś tam znajdziemy przy okazji. Więc nie ryzykujemy, bierzemy, uzupełniamy życie. Okej. I właśnie, chodzi o te kryształki. No i już dziękuję. Puść ten łańcuszek. Bardzo ładnie. Grzeczny chłopiec. Dobra. O kurwa. No nie. Te rury, jak ja ich nie lubię. Dobra, nauczycie się zaraz pieski fruwać. A ta jeszcze zniknęła, super. O, szybko. Bem, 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 bem. Gdzie, gdzie, gdzie ty się... Dobra, koniec. Jedna. A już z tobą to jest pikuś. Kurde, myślałem, że to bardziej na nie działa, ta głowa Heliosa, ale jednak nie. No ale dobra. Rozprawieni znowu połowa życia. Ja pitole. Niedobrze. Hmm. Niedobrze, mili państwo, bardzo niedobrze. Dobra, tam mamy notatkę, ale to będzie właśnie o tych królach. Możemy zobaczyć, bo teraz się zmieniło, bo ten jeden będzie śnięty troszeczkę. No właśnie. Ten jeden już zgona zaliczył przy dobrej imprezie. Dobra, tu mam kolejną skrzynię. Ciekawe, będę szedł na jakiś... O kurde, tam już na mnie czekają. Z wizytą. Dobra, no to chodź. Podejdziecie? A nie, poczekacie. Dobra. Czyli poczekacie aż na spokojnie rozdupcę. Dwa zgony. Czyli Kratos, y, królowie dwa zero.
Weź się uspokój z tą tarczą. Aż kakakask ci spadł. Dobra. No właśnie, kurde, szkoda, że te rękawice nemejskie, one tak strasznie... Ten drugi atak mają taki powolny, bo to jest świetna obszarówka po prostu. Jak kilku masz przeciwników koło siebie, no to to jest po prostu genialne, tak? Bam, dziękuję. No ale no niestety, troszkę jednak zajmuje czasu. No nie wiem, zbieram te kule mocy z tych donic, chociaż już ich na, tak na dobrą sprawę nie potrzebuję, ale... Dobra. Dobra, tu mamy kolejną skrzynię. osiem pięćset, okej. Dobra, chodźmy tutaj. Kolejna skrzynia. Notatka zapisana przez młodą duszę. Płomienie krzyczący ludzie. Ogarnęło mnie przerażenie. Dlaczego ojciec nas obronił? Sędziowie mówią, że musi iść do luz. A, to już żeśmy czytali tą notatkę. To dziwne, że jest jeszcze raz, no ale dobra. Dobra, zapiszmy sobie. Dobra, mamy zapisane. No i dobra, lecimy dalej, jak to się mówi. O nie! Serio? Kurde, a ja prawie nie mam życia. No nie, z tym kozojebcą to się nie da normalnie, no. Kurwa mać, no. No już pozamiatane. Dobrze, że zapisałem przed chwilą. Jest! Jezus Maria, nie wierzę, że mi się udało. Żeby teraz nie zjebać. Nie dać się głupio trafić. Odejdźcie. Dobra, ciebie rozerwę. A ciebie kurwa z łuku. Jest! No nie. Ja pierdolę, moi widzowie. Nie no. Kurwa. Nie wiem. Napiszcie w komentarzach, czy macie jakieś lepsze sposoby na te kurwa kozojebce jebane. Och, ile znowu ja sobie krwi napsułem, nerwów naszarpałem. Ach, dobra, ostatnia głowa. Mam nadzieję, że już nic mnie nie zaskoczy, bo to już by był prawdziwy hardcore, no.
Dobra, mamy już odsłonięty łańcuch. Dobra, pytanie, czy... Błagam tylko, żeby już nic nie było, bo normalnie się zastrzelę. Chociaż nie, nie musi być. Bo mogę wrócić tą najszybszą drogą. Czyli tą. Zapisać sobie. No i potem jak mamy zapisane, no to możemy nawalać w łańcuch. Jeden rozdupcony. I drugi. Ole, poszło. Oj, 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 oj. No oczywiście każdy z królów musiał oberwać. Nie było innej możliwości. Nie, Kratosie, tylko powie, że nie będziemy z powrotem lecieć.
On wie, Kratosie! Zeus wie, że uciekłam! Szybko! Słyszę go! Zbliża się! Pomóż mi, Kratosie! Szybko!
Nie. O nie. O, przynajmniej życie mi... Dobrze, to jest plusik. Ale o kurwa, no. Nie za dużo dzisiaj latania jak na jeden dzień. No, już dostaliśmy. Drugi. Ja pierdolę. Trzeci. No jeszcze dwa szoty i po nas, a dopiero zaczęliśmy. Dobra, zamknij się tam. Ja tu teraz próbuję frunąć. O cholera. No nie za ciekawie tu się zaczyna robić. Och, na szczęście to nie było dużo. O, kamień z serca.
Pandoro! Pandoro! Atena!
W porządku, Kratosie.
Cel miej w pamięci, Spartiato. On przyprowadził cię z tak daleka. Do dzieła, Spartiato. Ty wiesz, co trzeba zrobić.
Tak, jak magię, to też by mi się coś takiego przydało.
Muszę wznieść labirynt. Zabiorę ją tam, gdzie jej miejsce.
Aha. E, no dobra.
Szybko, Kratosie!
Aha, czyli co, ja lecę z... O! I życie, i magia mi się... A, no to spoko.
Znowu, Jezus, jakie to musi być męczące, tak się wspinać i wspinać. Kurwa, latać w tom i z powrotem. No dobra, czyli yy, żeby znieść to, dobra, to mam życie, magię. A, yy, właśnie, tu wróciliśmy, tylko nie pamiętam, czy to już rozdupcyliśmy. Tu mieliśmy właśnie to fajne, o, miejsce, które sobie żeśmy wcześniej odblokowali. Nie, nie byliśmy tutaj. Ale patrzcie na nowo. Kule mocy, super. No i rozdupcamy. Tu mamy kolejne kule mocy. Patrzcie, ile w ogóle jest zapasu, no. trzynaście, no prawie czternaście tysięcy. Więc naprawdę trzeba po prostu się dobrze rozglądać yy, i patrzeć właśnie na te takie migające światełka. Trzeba być uważnym. No, chyba nie wiem, jak, nie pamiętam jak grałem, ile miałem zapasu, ale myślę, że chyba nie ma jakiejś różnicy, jeśli chodzi o poziomy trudności, albo nie ma jakiejś wielkiej różnicy. No dobra. Czas się złapać za kręcenie. Widzimy, jak łańcuchy idą w górę, czyli podnosimy cały labirynt, można powiedzieć, całe dzieło Dedala. Jezus, ile to będzie się kręciło. O, dobra, jest skrzynia. Już prawie na wierzchu, czyli pewnie jedno pełne koło. Jest. Mhm. Teraz jak ruszyła maszyna, już nikt nie zatrzyma. No, Kratos, niebezpieczną zabawkę sobie wybrałeś. To się wszystko rozdupcy, nie ma szans. O, właśnie. Pandora, trzymaj się łańcucha.
Cały Kratos wziąć, wszystko rozdupcyć najlepiej. Mhm, mhm. Choćby się waliło, paliło, musi być tak rozdupcone, jak on chce. No i ostatnie kółeczko. <laughs> Dzień dobry. <laughs> Uber Taxi. Dowiozłem panią bezpiecznie. Polecam się na przyszłość.
Tam jest. Widzę go, Kratosie. Z mroku może nas wyzwolić tylko promień nadziei.
Pandoro, nie!
Wiesz, po co tu jestem. Po to mnie tu sprowadziłeś.
Musi być inny sposób.
Nie, Kratosie, nie ma innego sposobu. Puszczaj mnie!
Nie dziecko!
Nie jestem już dzieckiem! Sprawiasz mi ból!
O, czyżby Kratos miał jakieś serduszko, ale kurwa musiał stanąć on, się pokazać.
Zostaw ją, Zeusie!
Twoja obsesja na punkcie tej rzeczy doprowadziła cię do szaleństwa, mój synu.
Puść dziewczynkę, Zeusie!
Nie myl tego przedmiotu, tego dzieła Hefajstosa z własnym ciałem i krwią.
Mhm.
Ale może już to zrobiłeś, Spartiato? Poszukiwanie Pandory, ta twoja żałosna próba naprawienia krzywd rodziny, którą zarżnąłeś, spustoszyła Olimp. Popatrz, rozejrzyj się, coś uczynił.
Taki był zamiar. Nowy design. Czego nie rozumiesz?
Widzę tylko tego, którego mam zgładzić.
Litowanie się nad tobą było mym największym błędem, Kratosie. A ulitowanie się nad tą rzeczą będzie twym największym błędem.
Ona nie ma z tym nic wspólnego!
Przeciwnie, ma z tym wiele wspólnego!
Zostaw ją!
Jak sobie chcesz.
I se przejebałeś teraz. No i pierwsze starcie z Zeusem. Chodź tu. Gnoju ty.
Właśnie, o fuck, ale mi przyjebał. To tak zdrowo bym powiedział. Właśnie nie wiem, o fuck.
Pozna!
No w końcu. Gdzie ty jesteś? Chodź tu. No akurat Zeus daleko nie miał lecieć, ja bardziej oberwałem chyba. Dobra, part one za nami.
Jeśli złożysz broń, Pandora będzie żyć.
No, zestrać się, kurwa. Eee. Kurwa, te jego pioruniki jebane. Dobra. Gdzie spierdalasz? Chodź tutaj. O, dobra. To, co lubimy najbardziej. Przemoc i brutalność. Ło. Ło. Kurważ. Cały filar jebnął. O, o, się porobiło, się porobiło. Dawaj, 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 dawaj. Znów dziewczyna.
Pandoro! Pandoro, nie!
Ten Kratos, ale zepsułaś akcję.
Zatrzymaj ją! Nie dopuść jej do płomienia!
Nie sposób uciec przeznaczeniu! Wiesz o tym! Proszę!
Cicho!
Kratosie, wiesz, że nie ma innego sposobu!
Nie słuchaj jej, choć raz w swym żałosnym życiu nie zawiedź. Nie zawiedź jej tak jak swojej rodziny.
O, uuu. Ale Kratos się wkurwił.
Pandoro!
No, przykro mi, Kratosie.
Ale niestety musiało się tak stać, bo musiała nam pomóc w naszej podróży. Sam zresztą tego chciałeś.
Moc zabicia Boga.
Pusto.
Ha, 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 ha! Pusty!
Ale kurwa.
<laughs> Po wszystkich poszukiwaniach, po wszystkich poświęceniach, kolejna straszliwa porażka! Ha, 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 ha!
O kurwa, teraz Kratos to się wkurwił. No, Zeusie, ale żeś w chuja ładnie poleciał. No, na pewno Kratos ci tego nie zapomni. No i moi mili, to będzie zaraz ostateczna rozgrywka Kratosa z Zeusem. Mamy tu punkt zapisu i na tym skończymy dzisiejszy czternasty odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę, koniecznie komentarz. No i pewnie następny odcinek będzie już ostatnim, bo czeka nas w końcu starcie, sam, starcie drugie z samym Zeusem, więc dzięki za oglądanie, zapraszam do kolejnego odcinka, trzymajcie się, cześć.